Dobry lot. Przygotowujemy się do transmisji z lotu Budziszów Wielki. Mamy tu wiernego kibica, który się w tym pojawił. Za chwilę kolejni kibice pewnie do nas dołączą. 320 km, tak? 320 km, liczymy około 4 godzin lotu. Pochmurno, bez słoneczka, ale myślę, że to słoneczko za chwilę się przebije. No, przedostatni lot sezonu. Z sekcji poszło już tylko 329 gołąbków, czyli 82 do konkursu, 10 hodowców, więc widać, że ten sezon zdziesiątkował wszystkich i no, zostali tylko najbardziej ci wytrwali, ale też i walka jest bezpośrednia czołówki. Mamy jeszcze o co walczyć na pewno, bo walczymy, mamy drugie miejsce aktualnie w intermistrzostwie i na to liczymy, że dzisiaj gołębie wytypowane poprawią. Jest praktycznie bezwietrznie, chociaż na mapach kierunek lotu jest pokazany wspierający zachodni, ale jak widzimy, nie ruszają się nawet za bardzo listki. Teraz coś leciutko zaczyna się dziać. Liczymy na dobry przylot, no bo 82 gołębie do konkursu, to sobie zdajecie sprawę, że to będzie szybkie cięcie. I tu nie można mieć miejsca na jakieś rozciągnięte konkursy czy wydłużony czas trwania tego konkursu. Do oddziału też jest o co walczyć. Drugie miejsce w klasyfikacji Open z całości, więc powiem tak, no w tym sezonie jak nie prowadzisz od początku do końca, tylko gonisz stawkę, to się lotuje zupełnie przyjemniej. Lepiej zawsze gonić niż uciekać i będziemy walczyć do końca. Oby gołębie dzisiaj się zeszły, oby przyleciały, oby po prostu dały radę. Na koniec powiem jeszcze tak. Dopóki czekamy, to wszystko jest otwarte. Są nadzieje, są marzenia, jest pewność siebie, jest adrenalina, jest po prostu czas takiego wyczekiwania. Myślę, że gdzieś jest pół godziny do przylotu. To jest ten moment, kiedy wszystko jeszcze jest otwarte, wszystko jest możliwe. Pierwsze gołębie, które usiądą, drugi w jakim odstępie czasowym od pierwszego, to pokazuje, jaki będzie mniej więcej lot. Ale dopóki nie masz serii, dopóki nie masz gołębi na dachu, nie masz ich w gołębniku, to jeszcze wszystko jest otwarte. Dlatego nie wolno się poddawać do tych, którzy zrezygnowali. Zawsze walczcie do końca, bo tabela w sporcie może się wywrócić. Nawet ci, którzy dzisiaj prowadzą, mogą spaść. Wystarczy, że nie złapią żadnego konkursu. Kolega koledze wybije, sam sobie wybije gołębiami, które są spoza serii i do widzenia. To jest sport, to jest czysta walka. Dobry lot, zapraszam do śledzenia kanału, zapraszam do oglądania, bawcie się razem z nami. Dobry lot.
Jest, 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 coś zasyczało.
No, antena, antena. Ale bardzo szybko. 3,5 godziny. 20,59, roczny samczyk. A kurwa, jaszcząb tam jest, jaszcząb, dlatego się chował. Tam jest drugi jaszcząb. Seryjne, seryjne. Ale wysoko, ale wysoko. Coś jest. Ja pierniczę, jak wysoko. Ty, jeszcze nie widziałem tak gołębia. Nie wiem, czy go złapiesz ty. Coś pięknego, coś pięknego. Fajnie, jakby był seryjny. Traci, ale traci. A dzisiaj będzie się wszystko liczyło szybko. Tam jest następny chyba.
Dobra, seria jest. Na antenę, na antenę, na antenę. Jest, dobra. Bingo. Przyniosłeś szczęście, kolego, przyniosłeś. Z piątki samica, z piątki.
Słoneczko wyszło. To było przychmurane, ale wyszło piękne słoneczko. Dobra. Jest ich około 25 już chyba. Jest następny. No fajny lot dla tych gołębi, które kończą. To będzie jeszcze maraton, ale dla tych gołębi, które ostatni lot w tym sezonie, no to super. O, nalot piękny, tu siada jeden za drugim. Coś pięknego, coś pięknego. Nie wiem, czy to już nie będzie za późno, ale fajnie, żeby się przeleciały. Walujemy. Musimy się podpomóc troszkę szczęściu. No idzie do idzie gdzieś.
Samolot. No jest ponad 40 gołębi. Ostatni krótki lot w tym sezonie możemy zaliczyć do udanych, ale o wynikach wypowiemy się dopiero po liście, bo na takich lotach to zawsze jest tak, że super nalot, ale ktoś może mieć szybciej kilka gołębi naraz. Pamiętajcie, że do sekcji tylko 82 gołębie. O, pięknie następny. Tylko 82 gołębie do konkursu, więc to bardzo mała liczba, ilość, więc konkurs będzie bardzo krótki. U nas konkurs w zasadzie w 6 minut, 8 gołębi w 9 gołębiach, czy w 10, już nie pamiętam dokładnie, ale trzeba powiedzieć, że bardzo przyjemny, fajny lot ze wspierającym wiatrem. Na początku pod chmurą, teraz się to przejaśniło, pogoda piękna. Gołębie przeleciały, więc uprzywilejowane gołębniki na pewno są te z tyłu, bo ta szpica, podejrzewam, nie było dlatego tych gołębi, które wytypowaliśmy szpicowo, bo one po prostu sobie niestety przeleciały, były mocno przygotowane i po prostu przeleciały. Ale jesteśmy zadowoleni, fajny przylot, parę gołębi brakuje. Kolega Łukasz z sekcji przyniósł tutaj szczęście. Czasem się mówi, że tacy przypadkowi kibice zatrąfią lot, ale tym razem możesz przychodzić, Łukasz, co tydzień. Natomiast naszych kibiców nie ma, <laughs> prawdopodobnie przespali. Michał, Andrzej, no obejrzycie sobie w relacji to, co przygotował Tomek razem ze mną i gołębie, co pokazały. Dobry lot, do zobaczenia na ostatnim locie z maratonu już w sobotę za tydzień.